To tu zaraz będzie po lewej stronie. On tu gospodarkę małą ma jeszcze i tak jak dobrze pamiętałem, to ma to dla nas do sprzedania. Już dzwoniłem do niego i nam uszykował do obejrzenia.
To super wuja. Oto tutaj tak po lewej?
Tak tutaj. Tylko weź patrz, jadą te pały milicyjne, weź je przepuść.
Okej. Tylko brama zamknięta.
No straszne tej, a nie wiesz, do czego furtka służy?
No, wiem.
Dobry majster, psa nie masz? Można wchodzić?
Właś, właś, psa to już od wakacji nie mam, jak postanowił zwiedzić bębny rotacyjnej od środka.
No popatrz, a taki dobry pies był.
No co zrobisz? Nic nie zrobisz. A co tam u ciebie, Maniuś, ty stary rowerze?
A co ma być starość, nie radość. Trzeba jakoś ten wózek pchać, kurka jego mać.
No ale widzę młode wilki tutaj, młoda krew, to pewnie gospodarka od razu rozkwitła, jak ciągnik dokupiłeś.
Ano młody pomaga trochę w gospodarce. Ale to jeszcze młode i głupie, jeszcze trochę wody upłynie, zanim będę mógł tę gospodarkę w jego ręce samodzielne przekazać.
A no tak, słuchaj, no tutaj masz ten napęd. Tak jak kupiłem, tak stał w stodole już dobre naście lat pewnie. Bo kiedyś tam z przetargu się udało pozyskać, sam most jest w dobrym stanie, aby drążki wyrupotane i do wymiany opony też już szmelc, bo to sparciałe wszystko. I to jest właśnie taki napęd, że do 80 na pewno będzie pasował bez przeróbek i też rozmiar opon musicie dobrze dobrać, żeby się te napędy potem zgrywały. To wtedy będzie bezawaryjnie chodzić.
Dobra, my go bierzemy. Ty dobry chłop jesteś. Wiem, że mnie nie oszukasz. A cena też mi odpowiada to, co przez telefon mówiłeś. Ale ty masz ładną tą swoją trzydziestkę, jaki kolor bordowy elegancki. I patrz, młody, to jest tur 1 starego typu. Patrz, jak Kaziu o maszyny potrafi zadbać.
No, widzę, kurczę, fajnie zadbana. Detale fabryczne jeszcze, stary typ zaczepu, ten tur na linkę to tak średnio mi się widzi, ale lepszy taki niż żaden hehe. Ale ja tu widzę lepszy sprzęt. Zobacz, wuja znowu jaga jak u Edka, a to przecież mało popularna maszyna.
No bo ta prasa to z tego samego przetargu co Edek, bo oni wtedy na lubelskie przechodzili prasy Z224, to tych jak się pozbywali, no i udało się ją kupić i do dzisiaj służy. I od razu uprzedzam, że na sprzedaż nie jest.
A to niedobrze, bo my się za jakąś małą prasą kostkującą rozglądamy, bo by nam to ułatwiło robotę w żniwa niż te proszenie się o usługi, a też coraz mniej osób świadczy takie małą kostką. Wszyscy się przerzucają na okrągłe bele.
No nie ma się co dziwić, mniej zachodu niż ze zbieraniem kostek. Tak to turem cyk cyk i pozbierane.
No tak, ale my ani ładowacza, ani odpowiednich budynków nie mamy.
Tam po znajomych się rozpytam, może kto jakąś sipmę ma na sprzedanie na rejonie, to wam namiary podeślę.
A co tu jeszcze masz za sprzęt, bo ja tu widzę ładną 60, no i Orkana dwójkę do koszenia zielonki.
No orkan dobra rzecz, się przydaje do koszenia żyta zawsze, a wiosnę. Teraz mu będę na zimę remont robił, trzeba bijaki wymienić i tam w przekładni już łożyska do wymiany, bo wyje niemiłosiernie.
Ale na tę 30 to się nie mogę napatrzeć, ale ona ładnie w tym kolorze się prezentuje i tak ładnie w oryginale zachowana cała. Nie ma się do czego przyczepić.
A już tak nie przesadzaj, parę mankamentów by się znalazło. I o właśnie cholipka. Mam sprzęt, który was może zainteresować w dobrych pieniądzach. Ino chodźcie ze mną na ogród, to wam pokażę. Ja to kiedyś ze szwagrem uspawałem, bo miało być do 60, ale się potem okazało, że jednak przód podrywa i tak zostało do ukończenia w sumie. Ale no taki ładowacz na tył to do waszej 80 by był wtedy, jak znalazł, spokojnie bele, albo nawet i dwie by dźwigła. A jak kupicie w pakiecie z napędem, to za tysiaka wam to mogę opylić.
Ty no, całkiem sprytnie żeś to wykombinował. I to wszystko na hydraulice jest, nie?
No wiadomo, nikt się nie będzie bawił w jakieś linki i tak dalej. Aby uszy trzeba dospawać do tego ramienia i siłownik dać od regulacji wideł i już maszyna gotowa do pracy.
Dobra, Kaziu, to bierzemy cały ten zestaw ze sobą i koniec. Nie ma co tu więcej wymyślać. Mi zalazł za skórę ten Edward i trzeba mu pokazać, że stary nie znaczy niedołężny i jeszcze co nieco potrafię.
No i obie strony będą zadowolone. Dzięki, Maniuś, słuchaj, ja ci to wszystko przywiozę, bo i tak jutro do Boćkowa jadę kupić nawozy, to wrzucę to na przyczepę i ci po drodze zrzucę tam u was na gospodarce.
Oj, Kaziu, na ciebie zawsze można liczyć. Dzięki wielkie, bo do Poloneza młodego to i tak by to nie weszło pewnie. A tak to problem z głowy i tam dorzucę coś za ten transport.
No za ten transport to najlepiej coś w szklanej butelce. To tam na wartości nie traci jak pieniądz, hehe.
Się rozumie, będzie wszystko w płynie. Trzymaj się, Kazik, do jutra. No i widzisz, jak wuja załatwił. Wszystko mamy, a nie tamte wasze Facebooki, YouTuby. Pamiętaj, młody, jak masz dobre znajomości i znasz dużo ludzi i z nimi dobrze żyjesz, to zawsze w życiu będziesz miał łatwiej i sporo rzeczy będziesz w stanie załatwić. I bądź miły do innych i zawsze pomagaj, to się tobie odwdzięczą.
No wuja, ty to masz łeb jak sklep i nawet półki pełne. Dzięki, że tak załatwiłeś, to teraz trzeba szukać opon i przejrzeć ten most.
Tym to już ja się zajmę. Ty pamiętaj, z rana masz jechać do Antka na kampanię buraczaną.
A no tak, prawie zapomniałem.
No i już kolejny dzień zmagań. Dojeżdżamy do Antka z wyorywaczem buraków, tak jak byliśmy umówieni.
Witam, witam pana.
Siemano, kuzyn.
No, cześć, witajcie. I co, działacie już z kopaniem?
A tam aby dwa przejazdy zrobiłem i się okazało, że jeszcze łańcuch do wymiany będzie, także dzisiaj raczej nie zaczniemy kopać. Weź, jedź wyorywaczem i przyczę wykop, ja potem przyjadę zetorem i się te buraki z uwroci pozbiera na przyczepę. I wtedy jak już kombajny sprawne będą, to robota na dwa szybko pójdzie.
A te Neptuny zasrane, zakichane, szmelc licencyjny, trzeba było klajne kupić, a nie te truchło. A ty jak tam młody, jak remont tego waszego sztrucla złoma? Już wiecie, że to do huty się nadaje? Czy jeszcze w to ładujecie pieniądze, bo myślicie, że to traktorem będzie można nazwać?
Remontujemy, bo jest co. Baza wyjściowa jest dobra, przedni napęd dokupiliśmy, także myślę, że w polu robotę będzie robić jeszcze przez ładnych parę lat.
No to słuchaj młody, plan jest taki, że w nocy zaczynamy kopać i jedziemy do oporu, będziesz zetorem jeździł i przyczepą odwoził na uwrocie, bo nie wiem, jak to zbiornikami będzie wypadać, czy da się objechać całe pole na jednym zbiorniku. Jakby się dało, to i tak robotę byś miał, bo wtedy liście buraczane mógłbyś od razu na przyczepę ładować i wywozić na kiszonkę tu do nas na gospodarkę.
Dobra, to ja już jadę wyorywać te buraki, a wy tu szykujcie ten wasz sprzęt. Czyli jak zwykle mi najgorsza robota przypadła. Ech. Jesteśmy na polu. Jak widzicie, do 30 mam podczepiony stary wyorywacz. W sumie nawet nie wiem, kto jest jego producentem. To chyba produkcja okolicznego państwowego ośrodka maszynowego, czyli tak zwanego POM-u. Kiedyś to były czasy, jak się pastewne buraki wybierało. To całkiem ładny kawał pola wuja miał pastewnych, a ja to mały byłem. Pamiętam tylko, jak na wózku takim ręcznym, dwukołowym z kołami od WS-ki siedziałem, a wuja woził mnie w nim razem z burakami. Ech, gdzie te czasy, jak wuja i buraki pastewne, i buraczki, i rzepę miał na polu. Teraz to nikt się w to nie bawi już. Tylko wyorywacz został i się przydaje teraz przy cukrówie, żeby przygotować uwrocia do nawracania kombajnami. Dobra, tu jeszcze dwa rzędy widzę zostały, ale to już zostawiam tak jak jest, się już kombajnem wykopię, bo za dużo ceregieli. Jedziemy na drugi koniec pola. I tak remont Ursusa szybko idzie, że nawet nie ma czasu nagrywać tego.
W kolejnym odcinku pewnie pokażę kopanie buraków i może potem uda się już Ursusa na gotowo skończyć, jak żadne komplikacje nie wlecą. Kurde, już się nie mogę doczekać tego przedniego napędu. Wtedy to dopiero będzie mocarny knur z niego. Oj, Edek będzie miał ciężko z nami, jak my mu pokażemy, co napęd 4x4 potrafi, hehe. Dobra, bo już tu Antek podjechał Proximą, to załadujemy te wyorane buraki. I teraz w sumie nie wiem, co z tą prasą. Skoro udało się kupić ładowacz na tył, to może faktycznie szukanie prasy kostkującej nie ma już sensu. Bele w budynkach to już tam jakoś przepchnę i tyle. A odszedłby koszt zakupu prasy, a o usługę na bele jest dużo łatwiej niż kostkę. Więc co o tym myślicie? Lepiej nie szukać prasy i za zaoszczędzone pieniądze jakiejś innej potrzebnej na gospodarstwie maszyny szukać. Chyba tak by trzeba zrobić. Ten rozsiewacz lepszy do nawozów by się przydał i siewnik, no i pług do Ursusa. Teraz jak już wpadnie przedni napęd, to tego obrotowego trzyskibowego myślę, że się wcale nie musimy bać. Dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Pozdrawiam szczególnie tych, co oglądają je w całości. Dziękuję, że jesteście i motywujecie mnie do kolejnych odcinków. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym.